Siemano, witam wszystkich na podsumowaniu kwietnia. No to lecimy z podsumowaniem solar trackerów, pomp ciepła, auta elektrycznego, magazynów energii, e, kolektorów słonecznych, pompy ciepła z buforem, nie wiem, już powiem wam, pogubiłem się. Po kolei, że tak powiem. Także tak, z sieci pobrałem dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć kilowatogodzin, do sieci zostało oddane siedemset siedem kilowatogodzin. Z całej fotowoltaiki produkcja to jest tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt pięć kilowatogodzin, z czego zostało wykorzystane, e, na moje potrzeby, czy to bezpośrednio, czy przez magazyn energii dziewięćset osiemdziesiąt osiem kilowatogodzin, co nam daje pięćdziesiąt osiem procent takiej autokonsumpcji, oczywiście z produkcji fotowoltaiki, reszta poszła w sieć. I tak, nadwyżka liczona przeze mnie to jest czterysta sześćdziesiąt pięć kilowatogodzin, bo czekam na kolejną fakturę, e, z ich dziwnym, e, wyliczeniem dla mnie poprzednim, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zużycie prądu całościowe to jest tysiąc dwieście osiemdziesiąt siedem kilowatogodzin. Sam dom wciągnął sześćset siedemdziesiąt kilowatogodzin, auto elektryczne czterysta trzydzieści trzy kilowatogodziny, e, pompa ciepła do C W U jedenaście kilowatogodzin, także widać już słoneczka jest coraz więcej i kolektory ogarniają temat ciepłej wody użytkowej. Pralka, suszarka, no jak na razie, a rekord osiemdziesiąt pięć, e, kilowatogodzin i to daje nam średnio około pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt siedem prań na miesiąc. <clears throat> No i suszeń, bo to pranie i suszenie to jest w jednym cyklu. Znaczy w cyklu, no, przekłada się, no ale jedno z drugim idzie <laughs> jako jeden cykl, że tak powiem. I tak, pompa ciepła sześciokilowatowa monoblok, e, z buforem sto osiemdziesiąt dziewięć kilowatogodzin zużyła, klima trzy i pół kilowata dziewiętnaście, to już na chłodzenie bardziej poszło, nagrzanie praktycznie nic z tego nie było, przez cały sezon praktycznie ta klima nie zniegrzała. E, klima dwa przecinek sześć kilowata dogrzewał dziadka na, do dnia dzisiejszego taki układ pomieszczenia, także sześćdziesiąt siedem kilowatogodzin, czyli całe ogrzewanie to jest sto siedemdziesiąt trzy kilowatogodziny, a to może ze cztery na chłodzenie poszło, ale to już tego, e, no nie wysupło, już, już by szło zwariować. <clears throat> Średni C O P pompy ciepła to jest trzy trzydzieści dwa na ten miesiąc, przy średniej temperaturze dziesięć przecinek trzy stopnia i średniej prędkości wiatru czterdzieści pięć, e, czterdzieści pięć, cztery i pół kilo, cztery i pół kilometra na godzinę, tak? Tak. Kurde, coś, coś się gubię, powiem wam, e, w zeznaniach. I tak, przeskakujemy, słuchajcie, teraz do bardziej, jeszcze bardziej konkretnych, bo to są konkretne informacje, ale do jeszcze bardziej konkretnych informacji przeskakujemy. <clears throat> Tak, od początku, nie od końca. Dobra, niskonapięciowy magazyn energii, czyli D J dwanaście, LiFePO cztery, na razie trzydzieści kilowatogodzin. No i spięte z tym są dwie instalacje, trzy osiem pięć kilowata i pięć kilowatowa instalacja. I tutaj tak mamy z sieci pobrane dwieście piętnaście kilowatogodzin, energia całkowita zużyta to jest siedemset kilowatogodzin, a z tych siedemset kilowatogodzin swojego, czyli czy przez magazyn, czy bezpośrednio z fotowoltaiki, to jest czterysta osiemdziesiąt pięć kilowatogodzin, co nam daje sześćdziesiąt dziewięć procent no, autokonsumpcji, że tak powiem. Reszta musiała być pobrana z sieci. I tak dalej. E, mamy drugi niskonapięciowy, wysokonapięciowy magazyn energii. Tutaj mamy Sofara i tracker pięć kilowatowy do tego wpięty, magazyn dziesięć kilowatogodzin. Powiem wam, dzisiaj jakieś ciężkie ciśnienie i kurde, sam się może mogę nie rozumieć w niektórych momentach, dlatego <laughs> trzeba patrzeć na liczby, bo liczby są dobrze popi-, popisane. I tak, energia pobrana sto pięć kilowatogodzin, energia zużyta czterysta dziewięćdziesiąt cztery kilowatogodziny. I taka autokonsumpcja, że tak powiem, darmowa energia to jest trzysta osiemdziesiąt kilowatogodzin, co nam daje no prawie osiemdziesiąt procent, e, sprawności no swojego, e, tak naprawdę dwadzieścia tylko trzeba było z sieci. I zobaczcie, jaka różnica, tu jest magazyn dziesięć kilowatogodzin, tu jest trzydzieści kilowatogodzin. <clears throat> E, I tu lepiej wyszło. Przez to lepiej wyszło, że ten magazyn, znaczy ta instalacja obsługuje ładowanie auta elektrycznego. Także tutaj autokonsumpcja, e, robi bardzo dużą robotę, bo trzy przecinek sześć kilowata jest, a jak przyjadę wyładowanym autem, to on przez cały dzień stoi i czterdzieści kilowatów wciągnie, także całą produkcję potrafi nawet wciągnąć bez, bez problemu, czyli pełna autokonsumpcja, czyli e, tak na uportego można powiedzieć, że tu jest, e, magazyn energii wysokonapięciowy dziesięć kilowatogodzin plus magazyn energii też wysokonapięciowy, bo w aucie elektrycznym trzydzieści sześć kilowatogodzin, tylko taki mobilny. I dlatego tak ładnie tutaj wyszło. Dobra, muszę się przesunąć, żebym nie zapominał przesuwać, bo ja tutaj widzę po całości, a wy tylko połówkę, żebyście po prostu lepiej widzieli. No i ten właśnie nasz elektryk, czyli Kangoo Renault Z E.
Tak, kilometry, słuchajcie, przybyte jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt kilometrów. Zobaczcie, jak odkąd wymieniona jest bateria, to mamy je-, jeden miesiąc jest dwa tysiące dwieście, teraz drugie dwa tysiące praktycznie kilometrów zrobione, a, a szykuje się jeszcze więcej i dalej się normalnie jeździ, tylko nie używam już auta spalinowego, tylko wszędzie elektrykiem, a tak na dłuższą trasę na Rzeszów trzeba było latać spalinówką. Także <clears throat> zużyte na te no, prawie dwa tysiące kilometrów czterysta trzydzieści trzy kilowatogodziny. Średnia na sto kilometrów to jest dwadzieścia dwa i siedem ładowanej energii. Mm, z tego co ja, tylko nie wiem już czy dobrze mówiłem, około piętnaście procent, e, mniej więcej straty, tylko to zależy od temperatury baterii tak naprawdę. Ale jak, na, jak, jak tutaj, jak dla mnie to wynik bardzo dobry, jak na kangura, bo tutaj no niestety e, stara technologia i za bardzo bliżej dwudziestu nie wyjdzie, e, z samego ładowania. I jeszcze przy mojej jeździe, bo tutaj po okolicy to ja tam mu nie żałuję, tylko lecimy z koksem, jak to mówią. I oszczędność, e, na przejechaniu tych kilometrów to jest osiemset dwa złote. To jest liczone z średniej ceny z kwietnia, tak? Z kwietnia pięć przecinek osiemdziesiąt pięć, e, za jedną liter ropy. Ja liczę średnio siedem litrów ropy na sto kilometrów. Ogrzewanie postojowe nie pobrało nic, także zero, a to jest tylko na plus. E, po prostu jeszcze większego zużycia swojego, może tak powiem. Nie trzeba było dopłacać na paliwo kompletnie, e, nic nawet do ogrzewania. I teraz tak, bufor, <clears throat> praca bufora i praca pompy ciepła. Pompa ciepła wprowadziła do bufora dwieście, e, sześćset dwadzieścia dziewięć kilowatogodzin. Z bufora C O, tak, e, z bufora na centralne ogrzewanie wyszło sześćset trzydzieści osiem kilowatogodzin, a wężownica C W z bufora wyciągnęła dziewięćdziesiąt dwie kilowatogodziny, czyli mamy plus sto jeden kilowatogodzin. To znaczy, że pompa ciepła, e, no bo może inaczej powiem tak, e, z bufora wyszło o sto jeden kilowatogodzin, e, energii cieplnej, to jest wszystko energia cieplna, więcej niż wtłoczyła pompa ciepła, czyli kolektory już na tyle pracowały, co wam jeszcze za chwilę pokażę w materiale, że wspomagają ogrzewanie, a nawet w ostatnich dniach, bo już pompa ciepła jest wyłączona zupełnie, nawet bezpiecznik jest wyłączony, też wam powiem dlaczego. Mm, praktycznie, e, z rana tylko na tym, co kolektory naładowały, bo jednak kolektory teraz ładują, e, słuchajcie, no trzysta litrów plus dziewięćset bufor ładują, a jeszcze po drodze mają pięćset litrowy zbiornik, tylko, e, jeszcze, e, dziewięćset litrowy nie jest na tyle nagrzany, żeby tam zawór trzydrukowy się przełączył, co wam też pokażę za chwilę. Także słuchajcie, tak to wygląda. To co? Idziemy się przejść po podwórku.
Także <laughs> lecimy standardowy tour e, po podwórku. On się trochę pozmieniało, powiem wam, e, w temacie porządków i w ogóle. Instalację znacie. Ona będzie podłączona, nie wiem, nie pamiętam i, i nie powiem kiedy. Tu koleżka już w końcu siedzi. Końca ma na tyle. <laughs> Miał tam na razie prowizoryczną budę, bo i tak śpi, e, no, dziurę sobie wykopał. Tylko tu jest taki temat, że podest mu tam zrobiłem wszystko, a tu podesty leżą pod ścianą. Tylko tu kiedyś był garaż, a pod garażem się zagnieździły szczury, bo tu był kurnik. Także one sobie tuneli tak narobiły i chmurek tak naprawdę e, przekopał wszystko stąd aż tam. I tam ostatnie praktycznie tunele. Przekopał wszystko. Także ja tutaj prawie jak było cegłą wyłożone, to już tu w ogóle nie ma cegły, bo co on kopał, to ja te cegły tylko wyciągałem. Także chmura sobie tutaj urzęduje. To jak pamiętacie, był kiedyś kurnik. Także tutaj już porobione. E, też spusty wodne, bo tutaj mam połączone e, cały dach. Tam mi schodzi woda tutaj. I jeszcze ta rynna jest tutaj dopięta. Także to wszystko jest wypuszczone w kurnik. Tam niech sobie ta woda na razie spływa. A moja małżonka sobie tutaj elegancko urządziła. Także pomału do przodu. Wszystko się ogarnie. I solar trackery pracują. Piąteczka trzy osiem pięć. Kręcą się za słońcem elegancko. Jak jakieś burze zapowiadają, bo coś to blokuje i, i tyle. Nie kombinuję. Temat ogrodzenia na razie pastucha stanął w miejscu, bo tam wokół tego ogrodzenia, co mam jeszcze drugą siatkę dołożyłem w kurniku. I jeszcze pastuch miałem założyć. Jak na razie to tylko pokosiłem, przyczepy sobie poprzestawiałem, żeby tam troszeczkę było dalej. I z lisem na razie spokój. Zobaczymy, co będzie. Ale ogólnie będzie temat e, off-gridów i takich rzeczy, o którym, o czym już film zrobiłem. E, ci co wiedzą, to wiedzą. A ci co nie wiedzą, to za chwilę jeszcze e, powiem. Także lecimy dalej. Trackerki dają radę bez żadnego problemu. Energię produkują, jak widzieliście. Już jesteśmy, jestem do przodu, <laughs> już tak naprawdę tylko w sieć z nich leci. Yy, tak. Tutaj zawsze stoi Renault Kangoo. No i prawie dwa tysiące znowu kilometrów i osiemset złotych w kieszeni. Także jak tak pójdzie, a moja żona mówi, że teraz w maju będzie miała kupę jazdy tam na studia, to będzie może i ponad dwa tysiące kilometrów. To takie dziesięć tysięcy złotych rocznie to tak pewnie lekką ręką będzie zwrotu. No to w takim, w takim układzie to mi się szybko to auto zwróci. No o to właśnie w tym wszystkim chodzi, że i tak, i tak jest jazdy. Na paliwo trzeba by wydać, a teraz nie trzeba, tylko się korzysta. Także elektryk jak najbardziej na plus. Pomału trzeba e, basen przygotowywać już e, do sezonu. Także tutaj e, Pekron teraz w tym sezonie pójdzie. O, gdzie wkręt?
O, tu nie było nawet pewnie wkręta nigdy. Heh. Ale trzyma się tyle czasu. Będzie off-gridowy basen oczywiście, czyli prąd będę miał stąd do podgrzewania z kolektorów heatpipe i też do pompy tutaj tej całej e, mieszającej, czyszczącej, tylko e, pompę trzeba ogarnąć, bo chmurek zeżarł przewód. Także trzeba będzie jakiś przewód do niej ogarnąć, a dłuższy sobie teraz dorobię, żeby już nie kombinować z żadnymi przedłużaczami. Sobie tutaj pomierzę, pewnie z pięć metrów powinno wystarczyć. I trzeba dać oryginalną już tą e, na basen przykrycie, bo sieje się tego wszystkiego masakrycznie. Woda fajna, tylko im więcej się tego nasieje, to za chwilę, żeby mi nie zzieleniała. O, może być nieciekawie. A i będzie odkurzania, co niemiara. W basenie ile tam mamy? Widać coś? Coś tam widać. dwadzieścia, ja tu widzę wy, wy kiepsko. dwadzieścia stopni jest. Czujnik jest tam na samym dnie. O, tam sobie leży czujniczek. Dalej, słuchajcie, kolektory działają, grzeją. O, nawet z wami pójdę zobaczyć, jakie temperatury są na zbiornikach, bo nie mam czasu tego obserwować, powiem wam. Teraz e, pracują dwa zbiorniki, trzystulitrowy jako priorytet i później dziewięćsetlitrowy bufor jest ładowany i, i cała ta woda praktycznie teraz ciągle tylko na C W U. Było coś ze dwa trzy dni takiego zimna, to rano mi się, bo ja miałem już przestawione na rano, żeby od szóstej było dwadzieścia dwa stopnie w domu, to rano mi się uruchomiło właśnie ogrzewanie na, na dom, ale to ja tak piętnaście po szóstej wstaję i powiem wam, wyłączałem od razu, bo wtedy mi tam szło te czterdzieści, e, około trzech stopni. Jakby dłużej szło, to później jest gorąco w domu, przez dzień to nie ma sensu. Także poprzestawiałem to, żeby mi się to nie włączało niepotrzebnie. No i, i grzeję C W U tak naprawdę teraz cały czas. I testuję, zobaczę, czy e, odłączyć ten trzeci zbiornik, co mam pięćsetlitrowy, czego zostawić, bo ja go planuję zrobić w układ centralnego ogrzewania. Na powrót właśnie jeszcze wstawić dodatkowe pięćset litrów jako złot wody. Wody C W U chyba już wystarczy. Zobaczymy. Także taki plan na początek, później się okaże, co z tego wyjdzie. Mm, tutaj hybryda. E, no, znaczy <laughs> instalacja prawie off-gridowa, ale taka hybryda dwa przecinek cztery kilowata jak na razie też współpracuje z tym, z tym wszystkim bardzo fajnie. Tu jeszcze będą dołożone trzy panele i to już będzie wtedy komplet e, dziewięć paneli, czyli trzy przecinek sześć kilowata. Tak, będzie trzy przecinek sześć kilowata. Mm, Klimy już zaczynają chłodzić. Już e, temat chłodzenia się zaczął. Fajną to robotę naprawdę robi. Kogenerator jak stał, tak stoi i będzie stał, bo ja nie mam na niego kompletnie czasu.
Pompa ciepła e, też już nie ma co robić. Jeszcze tak, powiem, nie pamiętam. Tydzień, półtora tygodnia jakoś tak pracowała i, i, i tyle chyba. Kurde, nie wiem. Ale widzieliście, jakie było zużycie, także dużego zużycia nie było i, i jest na plus. To jest najważniejsze, że więcej poszło z bufora niż pompa ciepła od niego wsadziła, a to jest na plus. Także, o przepraszam, bardzo fajnie, bo ja po obiadku. <laughs> I lecimy tu, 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 tu. Tutaj się nic nie zmieniło. Magazyn pracuje. Tak jak, jak widzieliście, sześćdziesiąt pięć procent średnio z tych dwóch magazynów. Ze swojego, reszty z sieci. A miesiąc, miesiąc taki pomieszany, bo jeszcze pompa ciepła chodziła i grzanie było. I mój układ jest tak na, ja wiem, siedemdziesiąt procent na razie zrobiony tak jak ma być, albo nawet na sześćdziesiąt procent. To jeszcze jest wszystko zgrane. Nie wyłapuję co energii, bo nie ma sensu. Dopiero jak będę w netbillingu, to wtedy będę się bawił tak naprawdę z tym wszystkim. To idzie paneli i wszystkiego. A na razie na to, co jest, to bardzo ładnie to sobie, słuchajcie, działa. No i działa, to najważniejsze, że działa. No i zaczyna się temat, po prostu już zaczynam pomału gromadzić szmery, bajery. Chcę właśnie zrobić, to będzie do paneli fotowoltaicznych dziesięcio albo dwudziestoamperowy. Bezpiecznik od razu jako rozłącznik, regulator M P P T. Tutaj mamy taki rozdzielacz na cztery panele. Mi do trzech trzeba będzie, ale różnie to może być, mi później zostanie. Spinanie równoległe paneli z różnych, z różnych kierunków. Eee, czekam jeszcze. A, bo to jeszcze właśnie diod nie ma. Diody miały przyjść, pewnie przyjdą dopiero po weekendzie. Diody jednokierunkowe, tutaj bezpieczniki też, zabezpieczenie z regulatora już do ładowania na baterię. I w ogóle takie e, właśnie taki temat. Mm, film rzuciłem, także jak kogoś by interesowało, to o, jeden z ostatnich filmów właśnie, jak zrobić e, tanią i dobrą instalację fotowoltaiczną bez zgłoszenia, czyli taki off-grid tak naprawdę, albo na, na M P P T i przetwornica, albo falownik e, taki, jak to mówią, chiński falownik. Nie mam na razie takiego falownika. Jak mi się nie uda żadnego zdobyć, no to e, będzie ten powieszony jako po prostu przykład. No, ale myślę, że się uda jakiś taki fajny, e, niedużej mocy, bo to wszystko ma być niedużej mocy. To te trzy panele, czyli czterysta, no, do, do kilowata tak naprawdę. A później według tego schematu, jak będę zrobię całościowo, to zbuduję, to można sobie to powinien powiększyć, powiększyć, jak tam kto chce, po prostu tylko powielać to wszystko. I też temat na przykład fotowoltaiki balkonowej z powerbankiem, czyli panel, powerbank i tyle, nie? Mam tutaj tych powerbanków parę, także też z nimi poeksperymentujemy. Nawet sobie już kable też dokupiłem, żeby Właśnie takie kable, jakby ktoś chciał sobie o balkonówkę zrobić, to najlepiej wstawić w okno takie, co się nie używa go, zamknąć i tyle. Macie płaski kabel cztery milimetry M Z cztery i do domu sobie tym schodzicie. Ani nie potniecie go, ani nic. Fajnie to jest, fajny taki temat. Także troszeczkę, troszeczkę teraz e, trzeba zakupów porobić, zainwestować. Chyba im to kwota trochę rośnie, no niestety. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie tak naprawdę. Także będzie kombinowanie, baterie są i dwunastowoltowe, i dwadzieścia pięć i sześć, także te dwa układy będą robione. Układ czterdzieści osiem mam tutaj. Do układa czterdzieści osiem już trzeba falownik, także tutaj nic nie przeskoczy. Czyli falownik dwadzieścia cztery wolty to tylko kwestia tam wszystko razy dwa. Wtedy tak naprawdę powiększać i też będzie działało. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Sam jestem ciekaw, czy podołam temu zadaniu, czy dobrze to zrobię, ale myślę, że wyjdzie fajnie. No i oczywiście to będzie dalej robione wspólnie. Mm, czyli ja coś, ja wszystkiego nie jestem alfą, nie jestem omegą, wszystkiego nie wiem i nigdy wiedział nie będę, ale spróbujemy wspólnymi siłami coś z tego wymyślić. Ja to zrobię tak, jak ja bym to widział. Oczywiście w każdym filmie będzie powtarzane, że to jest tylko i wyłącznie mój wymysł, mój pomysł i kopiowanie tego robicie na własną odpowiedzialność. Ja to będę w opisie pisał i w filmie mówił na samym początku, żeby później nie było, że Żyłka tak zrobił, ja zrobiłem i wybuchło albo coś. Nie, nie, nie. Tak nie będzie. Także każdy odpowiada za siebie. <clears throat> Dobra. Ten koleżka dziewięćset litrów. Teraz no do połowy miesiąca, miesiąca C O, C W, teraz już tylko C W. Tak jak mówiłem, kolektory grzeją najpierw trzysta litrów. Tutaj mamy, jak widzieliście już ta pompa ciepła. Tutaj budylusik, pompa ciepła już praktycznie jedenaście kilowatogodzin, no to prawie nie pracowała. I tutaj w tym zbiorniku jest utrzymywane, no już na to słońce to dzisiaj ile jest? Zaraz przeskoczę. O, tutaj mamy, to będzie T jeden. pięćdziesiąt osiem i sześć, tak, do sześćdziesięciu stopni. Eee, przez to, że tutaj mam jeszcze dwa sterowniki, które pilnują tutaj kolektorów, czyli pierwszego kolektor pierwszy pilnuje, drugiego drugi, a trzeciego pilnuje dopiero różnicowy, różnicowy. I tutaj pierwszy sterownik, jak widzi pięćdziesiąt pięć, już się uruchamia pompę obiegową, ten jak widzi sześćdziesiąt, a ten różnicowy, także już pod, w drugiej części dnia tylko te cały czas gonią, bo różnicowy już nie wyskoczy, musiałby osiągnąć wyższą, wyższą temperaturę, a mnie chodzi o to, żeby tutaj ten przepływ pogonić. sześćdziesiąt stopni mi tu w zupełności wystarczy i resztę tej energii pchać w bufor. A tutaj już mam trzy cztery metra kwadratowego wężownic, które wyciągną całą energię z tego i jak najwięcej właśnie kumulujemy. Także w zbiorniku jest, o, bardzo ładnie, na górze zbiornika jest czterdzieści dziewięć stopni, na środku zbiornika jest czterdzieści dziewięć stopni.
A na samym dole zbiornika jest czterdzieści cztery stopnie, także fajnie to się ułożyło. Dół zbiornika, środek, góra, czujniki. I czujnik ten na dole jest pod wężownicami. Muszę ten rysunek zmienić, tylko już mi się to wszystko tu po prostu, słuchajcie, nie mieści. Także leci sobie z kolektorów tutaj, później leci sobie tutaj i została zmiana zrobiona i tutaj jak wraca, tutaj jest jeszcze jeden czujnik temperatury i tu jest zawór trzydrogowy. I dopiero jak na powrocie mam pięćdziesiąt stopni, to wtedy dopiero dołącza się ten zbiornik trzeci. On jest teraz C W U, ale ja myślę go przerobić, tylko muszę sezon przerobić, zobaczyć właśnie jak się te tysiąc dwieście litrów, tak? Tak, bo tu dziewięćset, trzysta, tysiąc dwieście litrów spiszę z kolektorami i jak to będzie sobie po prostu latało. Także ja go myślę przerobić tak, żeby powrót z centralnego ogrzewania nie szedł na bufor, tylko szedł nam tutaj i dopiero później to szło tutaj. Zwiększyć zład na centralne ogrzewanie, wtedy jeszcze lepiej będzie mi z tym wszystkim pompa ciepła współpracować, bo widzę, że bardzo fajnie to sobie lata i większy zład wody jak dla mnie w temperaturach niższych. Tutaj na krzywej grzewczej teraz pompa ciepła latała, a teraz jest wyłączona. Jak widzicie, sterownik zgaszony, pompa ciepła jest wszystko powyłączane i też zawór od obiegu na pompę ciepła jest wyłączony, znaczy zamknięty, bo pompa jest na wysokości o gdzieś tak zbiorników na zewnątrz i te rury tam o troszeczkę tam zakręcają. Cały czas tutaj układ pracował w grawitacji. I to, że sobie pracowało w grawitacji, to tam padło licho, ale no, rurki cały czas ciepłe, to wszystko zawory są odkryte, to ciepłe i, i robi się tu ciepło niepotrzebne. Mm, także, żeby mi to tutaj niepotrzebnie w grawitacji nie pracowało, a dodatkowo jak jest włączona pompa ciepła, to też e, wieczorem jak było plus cztery, plus trzy, ona wtedy włącza obieg, bo jest tak ustawiona, że jak jest poniżej plus pięciu stopni, no to dla ochrony pompy ciepła włącza. Ale ja wiem, że nie będzie mrozu, to nie ma sensu, żeby mi tą wodę tutaj mieszała, także wyłączyłem ją po prostu zupełnie. Zabezpieczenie jest jak najbardziej w porządku i bardzo dobrze jest takie zabezpieczenie, ale po sezonie to, to tak niepotrzebnie tylko e, ta pompa obiegowa miesza tą wodę, nie? Także można to wyłączyć. Ja jestem tego świadomy i to, słuchajcie, wyłączam. Dom. Także tutaj rzut na dom. Co, gdzie, jak i dlaczego. I już mnie ręka rozbolała z tego wszystkiego. <laughs> Dobra, słuchajcie. Ee, a, kurde, tu żeśmy nie byli. Sofarek. Sofarek bardzo fajnie, widzieliście. <clears throat> siedemdziesiąt dziewięć było procent zużycia. Magazyn energii dziesięć kilowatogodzin. Podpięte pięć kilowatów pod niego. Ale cały czas auto elektryczne jest ładowane tylko i wyłącznie z tego magazynu. Może mi się tam zraz zdarzyło.
E, no poza plecami właśnie. Mm, raz mi się zdarzyło chyba jeszcze mm, z Deja pociągnąć, bo wiedziałem, że na drugi dzień będzie słońce, to po co z sieci ciągnąć, jak zwiększamy autokonsumpcję po prostu maksymalnie. I też tam ten magazyn też pasowało rozładować, także bardzo fajnie sobie to wszystko współpracuje. Dobra.
Tam łańcuch i chył.
Także tak, yy, tyle. Temat jest nowy e, na rzeczy. Coś mi dzisiaj, powiem wam, nie idzie. Ciśnienie się zmienia, czy co. O, miałem wam jeszcze pokazać temperatury, nie pokazałem. Nie idzie mi to dzisiaj, ale e, jak się powiedział A, trzeba powiedzieć B i trzeba to wszystko po prostu e, ogarniać. Także myślę, że system mm, off-gridu, małego off-gridu, małej fotowoltaiki, no myślę, że podołam temu. E, będzie po mojemu, czyli będzie trochę poudziwniane, ale postaram się to po prostu zrobić tak, żeby było jak najbardziej widoczne, schematycznie na jakąś deskę czy na coś, na jakąś płytę to wszystko zamontować i bezpiecznik, to tamto, tak pokazać po kolei, jak to wszystko ma być pozakładane. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i tyle. Także e, moja nowa seria końcowa. Łapki, suby i kawki. E, mile widziane, ale niewskazane. <laughs> Sobie wymyśliłem. Szczęścia, zdrowia, pomyślności. Trzymajcie się i lecimy z tematem dalej.